W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Boże Ojcze Stworzycielu, zmiłuj się nad nami. Boże Synu Odkupicielu, zmiłuj się nad nami. Boże Duchu Ożywicielu, zmiłuj się nad nami. Boże jedyny w Trójcy, zmiłuj się nad nami. Kalwaryjska Pani, oręduj za nami. Matko Boża Kalwaryjska, cudami słynąca, oręduj za nami. Niewiasto rajskich obietnic, oręduj za nami. Panno objawień prorockich, oręduj za nami. Dziewico natchnień odwiecznych, oręduj za nami. Któraś starła głowę węża, oręduj za nami. Któraś usłyszała głos anioła, oręduj za nami. Któraś Boga wydała na świat, oręduj za nami. Monstrancjo żywa, oręduj za nami. Wielbiąca Boga hymnem radości, bądź nam wzorem pokory. Doświadczająca wielkości pokornych, bądź nam wzorem pokory. Przewidująca chwałę przyszłości, bądź nam wzorem pokory. Przechowująca pamięć przymierza, bądź nam wzorem pokory. Łączniczko testamentów, bądź nam wzorem pokory. Służebnico Słowa, od pychy nas zachowaj. Kalwaryjska cicha Pani, od pychy nas zachowaj. Wędrowniczko betlejemska, od pychy nas zachowaj. Strażniczko nazaretańska, od pychy nas zachowaj. Orędowniczko galilejska, od pychy nas zachowaj. Kalwaryjska Matko Bolesna, od pychy nas zachowaj. Jerozolimo Nowa, od pychy nas zachowaj.
Przez obraz Twój cudowny od pychy nas zachowaj. Przez Twoje poddanie woli Bożej naucz nas pokory. Przez Twoje szukanie schronienia naucz nas pokory. Przez Twoje lęki i strapienia naucz nas pokory. Przez Twoje szukanie i znalezienie naucz nas pokory. Przez Twoje wchodzenie w tajemnicę naucz nas pokory. Przez Twoją drogę krzyżową naucz nas pokory. Przez Twoje czuwanie w wieczerniku naucz nas pokory. Przez Twoje wniebowzięcie naucz nas pokory. Przez Twoje królowanie ziemi i niebu naucz nas pokory. Przez Twoje objawienia naucz nas pokory. Przez Twoje wołanie o pokutę naucz nas pokory. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Panno Kalwaryjska, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Matko Najświętsza, Pani Kalwaryjska, jesteś czczona od wieków na Kalwaryjskiej Górze. Okaż nam, o Matko, miłosierdzie swoje. Przez Syna Twego, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.